Dagmara Kaźmierska wystąpiła w czternastej edycji Tańca z Gwiazdami. Pomimo rekordowo niskich not, gwiazda Królowych Życia co rusz prześlizgiwała się z odcinka na odcinek. Wszystko za sprawą wiernych fanów, którzy głosowali na swoją ulubienicę. Ostatecznie celebrytka sama zrezygnowała z udziału w tanecznym show Polsatu przed ósmym odcinkiem zmagań. Wszystko przez kontuzję. Muszę zrezygnować z programu. Nie mogę już dla was tańczyć, nie mogę was rozweselać swoim tupaniem kopytkiem. Niestety z żebrem jest ogromny problem, nie mogę oddychać swobodnie, a co dopiero podnieść rękę, tłumaczyła Dagmara Kaźmierska na Instagramie. Ostatecznie nie pojawiła się też w finałowym odcinku, po tym jak portal Goniec ujawnił wstrząsające zeznania jednej z ofiar celebrytki. Nie przeszkadzało to jednak jej fanom, którzy od dawna stoją murem za swoją idolką. Mocno odczuła to między innymi Iwona Pavlović, która nie szczędziła Dagmarze Kaźmierskiej krytycznych uwag w programie i nisko oceniała jej tańce. W rozmowie z Mateuszem Szymkowiakiem ze Świata Gwiazd jurorka ujawniła, że poziom hejtu, jaki spotkał ją ze strony fanów skompromitowanej celebrytki, był wprost niewyobrażalny. Nie chodziło o uwagi, pani Iwono, czemu pani dała tak niską notę, nie zgadzam się, bo takich opinii w ogóle nie kasuję. Ma prawo ktoś powiedzieć, że mogłam dać dziesięciu tej parze, a nie tej. Każdy ma prawo do oceny, ale gdy ktoś pisze tak wulgarnie, obrzydliwie. Nawet nie chcę powtarzać słów, stwierdziła Iwona Pavlović. Popularna czarna mamba znana jest z ciętego języka i bezkompromisowych opinii. Jednak to, co czytała na swój temat, złamało jej psychikę. Nie uległam temu hejtowi, ale to był najgorszy hejt w moim życiu. Obrzydliwe było to, co piszą, wyznała poruszona jurorka Tańca z Gwiazdami. Iwona Pavlović nie dała satysfakcji hejterom, którzy zalewali ją nienawistnymi wpisami. Otarła łzę i nie dawała po sobie poznać w kolejnych odcinkach, że coś może być nie tak. Ujawniła przy okazji, kto najczęściej ją obrażał.